Lewy prosty, prawy prosty, środkowy prosty, krzywy prosty, prosty od siostry.
Litosny prosty.
Bezlitosny prosty, prosty miłosny. W celu disco.
Poczekajcie, ja nie byłem gotowy na to totalnie.
G H T.
O kurde.
Kurde.
No poczekaj, nie spodziewałem się.
Jaka walka.
Cześć Prozuraki, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mam bardzo ważną informację, ponieważ załatwiłem dla was kod zniżkowy na tablet Deco Mini siedem W. Czyli na ten tablecik, którego wysyłam niedługo do zwycięzcy konkursu, który był organizowany w dwa tygodnie temu. A w tamtą sobotę było już ogłoszenie wyników. Oczywiście wybraliśmy też cztery osoby, którym losuję kubki, więc kubki również wyruszą na początku przyszłego tygodnia. Już wszystko mam. Więc ten tablecik ląduje do zwycięzcy. LOL Inko zwyciężył w losowaniu, więc bardzo gratuluję. Mam nadzieję, że będzie dobrze wykorzystywany. A co do samego kodu Prozure siedem W macie dostępne w linkach poniżej. Wbijajcie sobie tam śmiało Prozure siedem W do ósmego kwietnia jest aż kod, więc macie cały miesiąc, żeby sobie pokupować tableciki. Jest on tani, a jeszcze macie zniżkę pięć procent, więc naprawdę śmiało. Jeżeli ktoś szuka małego, kompaktowego i dobrego tabletu, naprawdę warto go sobie ogarnąć, tym bardziej, że jest zniżka, więc nic tylko brać. Ja od razu sprostowuję, z kodu kasy nie mam, ale dostałem za to tablety na konkursy dla was, więc niedługo będzie trochę więcej rozdań i trochę więcej konkursów rysowniczych, więc win-win. Standardowo zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, żeby zasięgi poszły do góry. Wszystkie linki w opisie, prozure kropka tetris kropka com, pociuchy, kubki, gadżety. Kanał gamingowy Prozu praktycznie o włosek już od siedmiu k subów. Jeżeli tam was jeszcze nie ma, wbijajcie, zostawcie suba, naprawdę nie pożałujecie, kontentu jest masa, w dobrej jakości i śmiesznie montowana. Instagram, Discord, prawie piętnaście koła, grupa na fejsie ponad trzy tysiące, nic już nie przedłużam, lecimy bezpośrednio do filmu. Co my dzisiaj robimy? Oczywiście oceniam wasze animacje, więc jeżeli jesteś animatorem, masz ciekawy, śmieszny, zabawny projekt, bez muzyki komercyjnej, wysyłaj go na prozure animacje małpa gmail kropka com, a ja postaram się go ocenić w przyszłym odcinku. Lecimy! Ptaszki. Kung, okej, widzę. Sprawdźmy, co to jest. Podgłoszę wam tylko, bo widzę, że jest cicho. O.
Lee, posłuchaj. Jestem twoim ojcem.
Nie. Niemożliwe. Nie. To ja jestem twoim ojcem.
<laughs> Czekaj, co?
To było.
Wunderbar.
Muszę nauczyć się kung fuja. Grzesiu. Leszku, Grzesiu znowu
Poczekaj. Po... <laughs> To trwa sześć minut. <laughs> O mój Boże, to trwa sześć minut. A mi już pomału zaczynało brakować słów. Ja chciałem powiedzieć, że ja już teraz nie ogarniam, co tu się dzieje, a to dopiero jedna szósta. Nie, ja myślę, że to zasługuje, żeby to obejrzeć całe. To kopnięcie było ciekawe, jest jakaś fabuła. Dobra, wracajmy, jestem, jestem wkręcony, masz mnie. Co nie zmienia faktu, że jest to, <laughs> jest to kurde dziwne. Dobra, lećmy na pełen ekran.
eksplodował.
Pełna imersja, siedemset dwadzieścia p.
Troszkę później.
Dobra.
Wow! W szkole kung fuja na pewno nauczę się kung fuja.
Ma to sens.
Wow. Dzień dobry panu. Czy pan mnie nauczysz?
Jestem Master...
Przede wszystkim... <laughs> Ile tutaj jest w ogóle wycinków na potencjalne miniaturki. Rysunki są tak niechlujnie zrobione, ale ma to taki urok. Po prostu to oglądajmy, dobra? Ja się wypowiem na koniec, bo wiem, że chcecie to obejrzeć razem ze mną na raz. Zróbmy to razem, przeżyjmy to wspólnie, nie?
Wow. Dzień dobry panu. Czy pan mnie nauczysz?
Jestem Master Senpai Janusz.
Czcigodny masteru senpai.
Zwracaj się do mnie po stopniu.
Okej.
Master Senpai to moje imię, a stopień to Janusz. Janusz jak ostry nóż, jak piorun cios pusz, jak wigilijny susz ze Szwecji, że jestem cóż, posprzątaj ten kurz.
Okay. Czekaj jeszcze raz. O k***a, prawie nie dałem temu szansy. Dlaczego? <laughs> Bym popełnił błąd życiowy. <laughs> Janusz jak wigilijny susz. Dobra, poczekajcie. <coughs> Jeszcze raz.
Master Senpai to moje imię, a stopień to Janusz. Janusz jak ostry nóż, jak piorun cios pusz, jak wigilijny susz ze Szwecji, że jestem cóż, posprzątaj ten kurz. Albo dobra, sam se las z serem strzelę.
Ja wiem, co to jest.
Czy nauczysz mnie tajnej wiedzy kung fu ja?
Sam laserem strzelę.
Jasne, że cię nauczę, wszystkie ciosy poznasz. Lewy prosty, prawy prosty, środkowy prosty, krzywy prosty, prosty od siostry.
Litosny prosty.
Bezlitosny prosty, prosty miłosny. W celu disco.
Poczekajcie, ja nie byłem gotowy na to totalnie. O, ja pierdzielę. Wiecie co, mam pomysł. Jeżeli ktoś jest z mojej ekipy, zobaczę, kto jest na Discordzie. Jak ktoś jest, zaraz wrócę do was i obejrzymy to wspólnie, będziecie mieli wspólną reakcję. Jeżeli nie, no to obejrzę to sam, ale to jest za grube, nie? Z W. Cześć, Inki. Nie wiem, czy powiem ci, że <laughs> musisz się mentalnie przygotować, bo obejrzałem na razie minutę trzydzieści sześć <laughs> i po prostu stwierdziłem, że musimy to zobaczyć razem. Zmieniam scenę i możemy to obejrzeć wspólnie, to dodam to do odcinka, bo to jest za grube, nie? Żeby to samemu oglądać.
Gada się nieźle.
Pozwólcie, żeby to w was wchłonęło, nie?
Lee, posłuchaj.
Dobrze, mów.
To ja jestem twoim ojcem.
Spokojnie. To dopiero początek, uwierzcie. Ja myślałem, że tu się już kończy ta animacja, nie?
Tak?
Dzień dobry panu. Czy pan mnie nauczysz?
Jestem Master Senpai Janusz.
Czcigodny masteru senpai.
Zwracaj się do mnie po stopniu. Master Senpai to moje imię, a stopień to Janusz. Janusz jak ostry nóż, jak piorun cios pusz, jak wigilijny susz ze Szwecji, że jestem cóż, posprzątaj ten kurz. Albo dobra, sam se las z serem strzelę.
Czy nauczysz mnie tajnej wiedzy kung fu ja?
Jasne, że cię nauczę, wszystkie ciosy poznasz. Lewy prosty, prawy prosty, środkowy prosty, krzywy prosty, prosty od siostry.
Litosny prosty.
Bezlitosny prosty, prosty miłosny.
Prosty, prosty, bezlitosny.
W celu disco chłosty prosty. O, tosty, budujemy mosty dla pana starosty prosty. Chłopaki, mamy tu nowego ucznia. Dawać, uczyć go.
Dobrze. Uczyć go, panowie, uczyć!
O Jezu, nie mogę, popłakałem się.
Medytacja!
Jakaś perła po prostu.
Na dziś to już wszystko. To będzie pięćdziesiąt złotych za zajęcia. Mam nadzieję, że się podobało. Na następnych zajęciach omówimy ciosy sierpowe, sierpowy kolorowy, sierpowy morowy, od krowy sierpowy, sierpowy z budowy, sierpowy metalowy, sierpowy...
Czekaj, co tu się wydarzyło?
Zaraz. Czy on nosi opaski? A to oznacza, że to... Ninja! Zdradziecki ninja wróg kung fu. Alarm!
Ja pier... Co tu się dzieje?
O matko.
Uczniowie! W naszych szeregach zawitał dziś zdradziecki ninja, wróg kung fuja.
Och jej, cóż za bezczelność. <laughs> A ja jestem pomidorem.
Pewnie już ucieka do swojej tajnej ninjowskiej zdradzieckiej bazy.
Jakie to jest randomowe w ogóle.
Szczęście pokazałem mu tylko jedną sto pięćdziesiątą ósmą ciosów prostych. Mimo wszystko musimy go dogonić i... Wypier... do rzeki.
Jezu, nie wiem kto to robił, ale chcę z nim krosa.
Za nim!
O Jezu.
Ależ tej bok.
Nie no, to jest za grube.
Chłopaki, chłopaki, chłopaki!
Ale ktoś ma mózg, ja nie mogę.
Jakiś nawiedzony kung fujec goni mnie i chce mnie zniszczyć, chce mnie rozwalić, chce, bo myśli, że jestem zdradzieckim ninją, wrogiem kung fuja, bo noszę opaskę na oczach. Pomóżcie, co robimy?
To ty nosisz opaskę na oczach?
To on idzie tu. Mam pomysł, ale tobie, Grzesiu, on się raczej nie spodoba.
O Jezusie.
Wi, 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 wi.
Nie, zmieniam koncept. Dzisiaj będzie tylko ta animacja chyba przez cały odcinek. <laughs> To jest za dobry.
<laughs> Naprawdę, dobre.
Raz, dwa, trzy.
To jest przemega zajebista ogólnie.
Rzuciliśmy Grzesiem w złą stronę. Co teraz? Przecież on mnie rozwalił, laserem kurz usuwa na swojej sali. No i masz, babo, placek. Piórli, to ty!
Leszku, oczyść swój umysł, a wygrasz ten pojedynek.
Aj, nie. Chyba za mocno go wypolerowałeś. W sumie to jest bez różnicy.
F G H T.
O kurde.
Kurde.
No poczekaj, nie spodziewałem się.
Jaka walka!
Jaki tu ray tracing chyba ze Star Warsów poszedł. Oj, oj, oj. <laughs> Czekaj, kurwa, nie spodziewałem się tego szczerze.
Może jesteś zdradzieckim ninja, ale przychodząc do mojej szkoły, stałeś się też moim uczniem.
Nie. To ja jestem twoim ojcem.
Zemszczę się!
Ale plot twist.
Ja pierdolę. Nie no, piękna sprawa, kurde.
O kurwa, aż żałuję, aż żałuję,
Piękny, naprawdę
O
że, aż
piękny.
Jezu.
żałuję, że połowy przyszedłem, naprawdę.
Slap, slap.
O mój Boże, poryczałem się ogólnie. Coś we mnie pękło.
Niezły ktoś ma naprawdę, kurde.
No.
Ej, ja chyba naprawdę nie wiem, czy nie skończę w tym momencie odcinka, bo my na to z dziesięć minut poświęciliśmy spokojnie. O ja pierdzielę.
Warto było. Każda sekunda była warta tego.
Bardzo dobre. Nie, ja jak zobaczyłem pierwsze półtorej minuty, to mówię, nie no, muszę, muszę, muszę to z wami, zobaczcie, co za grube było.
Ma wyobraźnię chłop, naprawdę. Szacun.
Opowiadator dwa tysiące, widzowie, wbijcie do niego, zostawcie mu coś po nas.
Oj.
Opowi- nie, ja tu muszę zostawić komentarz, co jest za, za gruby. Opowiadator dwa tysiące. Czy on ma więcej filmów? Może, może zrobimy o nim odcinek dzisiaj.
Ma.
On ma całą serię.
On ma całą serię o tych ptaszkach.
O mój Boże, chyba znalazłem kopalnię złota. Chcecie, to pozdrowcie widzów i ja uciekam, ja pierdzielę.
<chuckles> To...
Pozderki widzowie.
Nie wiem.
Pozdrawiamy!
Dobra, widzowie, o Jezu, krótki odcinek dzisiaj. Nie spodziewałem się, że poświęcimy cały odcinek jednej osobie, ale... I to był w ogóle, co jest najgłupsze, to był pierwszy mail, jaki zobaczyłem, nie? Jak zobaczyłem kreskę, stwierdziłem, dobra, coś tam się dzieje, ale... <laughs> Nie no, za grubo. <laughs> Za grubo, totalnie. Szczerze, mógłbym jeszcze pooglądać inne animacje, ale chyba dodam wam po prostu gratisowo odcinek za to, że nie było we wtorek odcinka. E, może jutro i tyle, nie? To, to, to jest po prostu... <laughs> Popłakałem się ze śmiechu, po prostu gratuluję humoru, wykonania i wszystkiego, bo naprawdę, no wspaniała, spra- wspaniała sprawa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę głupie, bo to taka właściwie reakcja na jedną animację była dzisiaj, ale chyba nazwę to po prostu oglądam najlepszą animację na świecie, no bo nie mam, nie mam innego pomysłu, co z tego zrobić. Jakby nie chcę oglądać innych, bo już jestem w takim śmieszkowym humorze, że nie, nie mam nawet nic poważnego do powiedzenia. Więc słuchajcie, ja nagram sobie dalej ten odcinek i najwyżej jako gratisowo jutro wpadnijcie o szesnastej trzydzieści na kolejne i tyle, dobra? Tak się dogadajmy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Opowiadator po prostu jest czymś koksem totalnym. Odkrycie roku. trzysta sześćdziesiąt siedem subskrypcji na czas, kiedy cię znalazłem, nie? Fascynująca sprawa. Dobra, tyle. No mam nadzieję, że nie jesteście źli, nie? Taki gratisowy odcinek. Dzięki za oglądanie. E, <laughs> ja byłem Prozure, wy byliście wy. Trzymajcie się i widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. <laughs> Cześć.